Baba Jaga w lesie śpi. Oczy świecą w sercu krwi. Cisza cicho wokół drży. Kto ją obudzi, zginie dziś. W kącie chaty ogień rwie. Cienie tańczą, nikt nie wie. Baba Jaga patrzy w mrok. Zostanie po niej tylko smok. Słyszę wasze krzyki, jak piekło wypruwa was z nienawiści. Wy, na tronie bogowie ze stali, nie czujący wiatru. Roztrzaskacie się na moich stopach, będziecie rozbici na drobne kawałki. Wtedy się zaczęło! Z nieba spadły pioruny, a ziemia wstrzymała oddech. Ona nadchodziła jako wiatr, jako burza, co pochłonie wasze światło. Gdy mój krzyk rozrywa niebo, wy zginiecie. Zatrzymacie się nigdy, bo jestem wszystkim. Niebo jest moim ciałem, ziemia moimi stopami. Jestem chaosem, który zetrze was w pył. Ziemia stygła, niebo pękało, wszystko co żywe umierało. Baby Jaga stała się burzą, a burza nigdy nie milknie. Chcieliście mnie zniszczyć? Chcieliście, bym upadła. Ja jestem zniszczeniem, które pochłonie was w mgnieniu oka. Cały wasz panteon nie jest wart moich warg. Kiedy otwieram je, nie ma już nic. Zatracenie, śmierć i ogień to jestem ja. Cała wasza władza nie jest warta moich warg! Ognie wybuchają, gdy śpiewam! Jaga, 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 zapiszcie to imię w popiele! Jaga, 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 zapiszcie to imię w popiele.